Faworyt w kategorii juniorów Dawid Balas rozpoczął swój przejazd finałowy. Ale ogromny skok.
Vulcan Tail Grab.
Volcan Tail Grab. Bardzo ładny w wykonaniu Dawida. Zauważcie Państwo, że Dawid inaczej niż wszyscy wpływa na rurę. Atakując z boku, wpływa przez olkę. Piąteczka na sliderze. Oj, jest ustał. Smobe. Pierwszy w Polsce. I backroll, backmobe. Peterose teraz. Wywołaliśmy to. Toyside Rally. Tuż za słupem. Piąteczka i kickera. I teraz sliderek kończy przejazd Dawida. Ładne rotacje, stylowe wyjście. Tym samym zakończyliśmy.